Myślę, że ciekawą ilustracją twarzy radykalizacji, czyli przesłania głównego dzisiejszego naszego spotkania, dzisiejszych warsztatów, jest pewna forma radykalizacji instytucjonalnej, radykalizacji prawnej, czyli takiej twarzy jurydycznej. Dałem przykład ustawy o resocjalizacji nieletnich, która jest typowym przykładem radykalizacji instytucjonalnej, która pozwala dziesięcioletnie dzieci zamykać za kratami w ośrodkach wychowawczych, przetrzymywać je tam 8 lat do ukończenia 18 roku życia, która pozwala zakładać dzieciom kajdanki, pasy bezpieczeństwa, a jednocześnie przenosi odpowiedzialność za wymierzanie kar z sądów na dyrektorów szkół. W ten sposób wprowadza edukację do wymiaru sprawiedliwości. Jest to ewenement w skali europejskiej, a być może w skali światowej. Radykalizacja jest to pewien proces, który bardzo często bagatelizujemy lub nie zauważamy, a prowadzi do wykluczeń społecznych, do patologii, do przestępczości, do różnych skrajnych zachowań. Mówiliśmy o radykalizacji w polityce, w mediach, w środowiskach i ogólny wniosek jest taki. Próbujemy radykalizację zatrzymać radykalizacją. Twarz jurydyczna, prawna instytucji, polskich instytucji, które wymiaru sprawiedliwości, które próbują zatrzymać radykalizację poprzez zaostrzanie prawa, jest walką z wiatrakami. Nigdy przemocy nie zwalczymy przemocą, tak jak nigdy radykalizacji nie zwalczymy radykalizacją. Do zmniejszenia radykalizacji służy dialog, zaufanie, atmosfera solidaryzmu społecznego, pomocniczości, służy edukacja, dobra edukacja w szkołach. Dlatego pamiętajmy, nie wolno radykalizacji zwalczać radykalizacją.